Kochani, niedawno weszliśmy w znak wagi. Będziemy w nim do 21 października, do nowiu księżyca w wadze. A waga to przede wszystkim równowaga i waga to relacje. I dlatego dzisiaj o relacjach. I wzięłam dzisiaj pod lupę dwie numerologiczne wibracje, dwójkę i szóstkę. Nasze ukochane ratowniczki. Ratowniczki najbliższych i ratowniczki całego świata. Więc może zacznę od dwójki. No bo my kochamy wszyscy dwójki. Wiecie, te dwójki numerologiczne są takie, że one cię przytulą do serca. One cię wysłuchają, one cię pogłaszczą po główce. One cię po prostu będą emocjonalnie bardzo wspierać. Ty możesz się wypłakać, one cię przytulą do swojej piersi, wypłakać, możesz opowiedzieć wszystko, możesz się przed nimi otworzyć, a te dwójki będą tak cierpliwie, z wielką miłością i taką wielką empatią wysłuchiwać twoich wszystkich smutków, twoich wszystkich jakichś tam trudnych historii, które masz. I my kochamy te dwójki, uwielbiamy, no bo ktoś nas w końcu widzi, ktoś nas w końcu wysłuchuje. No ale wiecie, wszystko byłoby dobrze, ale no niestety bardzo często dwójki nie mają w sobie tej właśnie równowagi pomiędzy dawaniem i braniem. Podobnie zresztą jak numerologiczne szóstki, do których zaraz przejdę. Nie mają tej równowagi, czyli one dają, one są dawcami, czyli one wysłuchują, pocieszają, zawsze są gotowe na rozmowę, na pomoc. I w pewnym momencie jednak te dwójki zauważają, że coraz więcej ludzi do nich przychodzi, że coraz więcej ludzi chce się im wypłakać na ramieniu i po prostu, wiecie, w pewnym momencie one zaczynają mieć dość i zaczynają czuć taką lekką irytację, lekką frustrację, która później zamienia się naturalnie w złość. I nagle, słuchajcie, z tych takich kochanych, empatycznych, życzliwych, oddanych innym dwójek robią się osoby, które zaczynają nie lubić ludzi. A dlaczego zaczynają nie lubić ludzi? Ponieważ Dwójka często nie potrafi postawić granic i właśnie ci ludzie zaczynają im na głowę wchodzić. I wtedy dwójka po prostu z tej takiej wspaniałej, życzliwej i takiej no, oddanej innym ludziom osoby staje się osobą sfrustrowaną, osobą zamkniętą, wkurzoną na cały świat wokół niej. I podobnie jest, słuchajcie, z szóstkami. No szóstka to jest ta miłość, opieka, ochrona. Szósteczki są wspaniałe. Jak się do nich pójdzie do domu, to czujesz się tak zaopiekowana, zaopiekowany, bo one są niezwykle gościnne. One oddadzą ci tak naprawdę ostatnią koszulę, zadbają o twoje takie poczucie komfortu. No po prostu czujesz się tam, jakbyś był u siebie w domu. Zadbają o wszystko. I to jest piękne, tak? Dla tych ludzi, <laughs> którzy są gośćmi. Natomiast szóstka, podobnie jak i dwójka, również ma problem ze stawianiem granic. I ludzie to wykorzystują. I ludzie bardzo często po prostu, jeżeli ta szóstka albo ta dwójka daje, no to ludzie biorą. No bo jak dajesz, to biorę. I się z tego cieszę. Ale wiecie, dochodzi w pewnym momencie do takich absurdów, bo i dwójka, i szóstka daje chętnie i to jest super. Ale w tym nie ma umiaru i o to chodzi, bo chodzi o tą równowagę. Jesteśmy w sezonie wagi, więc ja cały czas mówię, wracam do tej równowagi pomiędzy dawaniem a braniem. Więc dochodzi do takich absurdów na przykład, o których opowiadała mi ostatnio taka moja przyjaciółka, szóstka numerologiczna, że ona mieszka na przykład, słuchajcie, 50 kilometrów z daleka od miejsca, w którym się urodziła. I tam, słuchajcie, kot w tej jej rodzinnej wsi wszedł na drzewo i miauczał na tym drzewie i po prostu potrzebował pomocy. Przecież w tej wsi mieszkają ludzie. Ale co robią ci ludzie, w której no, ta moja przyjaciółka jest często, bo tam odwiedza swoją matkę 2 razy w tygodniu, oczywiście, <laughs> no bo to jest szóstka. Co robią ci ludzie? Dzwonią do tej właśnie mojej przyjaciółki po pomoc, żeby ona po prostu coś zrobiła, żeby, nie wiem, zadzwoniła do kogoś, żeby tam przyjechało, nie wiem, żeby przyjechała na przykład straż pożarna, czy nie wiem, czy kto jest odpowiedzialny za ściągnięcie tego kota z drzewa, żeby ona coś zrobiła, bo oni nie są w stanie, chociaż są na miejscu, coś zrobić, widzicie? No i co robi moja przyjaciółka, szóstka? Ona oczywiście Działa, tak? Dzwoni, wykonuje telefony i sprawia to, że no ten <laughs> kot zostaje uratowany z tego drzewa. Ale przecież to mogli zrobić ci mieszkańcy tej wsi, oddalonej 50 kilometrów, powtarzam, od miejsca, w którym mieszka moja przyjaciółka. Więc takie są szósteczki. Kochane, wspaniałe, ale po prostu pod koniec dnia, kiedy ta dwójka albo szóstka już tak wszystkim dogodzi, wszystkim jak gdyby rozda swoją taką energię życiową, pod koniec takiego dnia ta szóstka po prostu czuje się umęczona, no tym dawaniem, sfrustrowana, zła, że dała z siebie tyle, a kiedy na przykład ona potrzebuje, bo na przykład samochód jej się zepsuł gdzieś na autostradzie i potrzebuje pomocy, to macha, macha, macha ręką i słuchajcie, a samochody przejeżdżają i nikt się nie zatrzymuje. I dopiero, nie wiem, po 2 godzinach zatrzymuje się jeden samochód i ktoś wychodzi, no i chce jej pomóc, tak? Więc czujecie, o co chodzi, że nie ma tej równowagi właśnie, że nie ma tej równowagi, że to są właśnie ta dwójka i szóstka, to są tacy właśnie ratownicy, którzy w dzieciństwie bardzo często byli niezauważani, tak? Czuli się odrzuceni i dlatego chcą teraz koniecznie zasłużyć na miłość innych ludzi. No i robią dla tych ludzi wszystko. I dwójka numerologiczna musi się przede wszystkim nauczyć. Lekcją dla dwójki numerologicznej jest nauka współpracy, no bo dwa to jesteśmy my. Ale takiej, wiecie, współpracy w grupie, bycia w grupie, w której ta dwójka może być sobą, w której ta dwójka może również postawić granice, w której może być asertywna, w której grupie, w której może powiedzieć, tupnąć nogą i powiedzieć, nie zgadzam się, mam inne zdanie na ten temat. I to jest okej. Natomiast nie taką dwójeczką, która będzie uległa, która będzie się zawsze uśmiechała i która będzie zawsze spełniała oczekiwania innych. A szóstka przede wszystkim ma się nauczyć miłości do siebie, bo od tego się zaczyna.
Bo 6 to mówi się właśnie, że rodzina, że miłość do innych ludzi, a tak naprawdę szóstka ma się nauczyć miłości do samej siebie, że to ona jest najważniejsza, że to jej potrzeby są najważniejsze, że to jej pragnienia, jej marzenia płynące prosto z serca są najważniejsze, że ona najpierw musi sobie dać, żeby potem móc się dzielić tą miłością z innymi ludźmi. Także drogie dwójeczki, drogie szósteczki, nie bądźcie ratownikami dla ludzkości, bo jeżeli będziecie ratowniczkami, to będziecie dostawać po dupie. Koniec, kropka. Pięknego dnia.